Ultimate jest dosyć ciekawym przypadkiem, bo niezbyt często się zdarza, żeby gracz z losowej drużyny z top 100 nagle dostał propozycję od tier 1 teamu. Po transferze Ultimate'a zrobił się na niego ogromny hype i wiele osób już go okrzyknęło najlepszym polskim graczem. Ale czy słusznie? Jak sobie radził w poprzednich drużynach i jaką drogę musiał przebyć, żeby znaleźć się w tier 1 drużynie? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie, więc subskrybujcie i zanim zaczniemy, to... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest PirateSwap, czyli strona, na której możecie sprzedawać, kupować oraz wymieniać swoje skiny do CS-a. Jeśli klikniecie w to miejsce i wpiszecie kod Frytoox, otrzymacie aż plus 35% do doładowania, czyli zamiast 100 dolarów dostaniesz 135 dolarów, o 1/3 więcej. Możesz też wymienić skiny, które już posiadasz, na przykład 3 tańsze na jeden droższy, albo jeden drogi na 3 tańsze. Natomiast jeśli chcesz sprzedać swoje skiny za realne pieniądze, również możesz to zrobić na PirateSwap. Z kodem Frytoox również dostaniesz plus 35% do sprzedaży, czyli skina wartego 100 dolarów możesz sprzedać za 135 dolarów. A sama sprzedaż jest natychmiastowa i nie musisz czekać, aż ktoś kupi twojego skina. Więc jak widzicie, naprawdę warto, dlatego klikajcie w link w opisie, a ja przechodzę do odcinka. O dzieciństwie Ultimate'a nie wiemy zbyt dużo. W sumie jedyne co wiadomo, to to, że nazywa się Roland, czyli dosyć nietypowe imię, no i jeszcze wiemy, że urodził się w listopadzie 2003 roku. Do profesjonalnego CS-a wszedł ledwie 3 lata temu, a poprzez profesjonalny mam na myśli pierwszy turniej na Wikipedii. Wcześniej grał jeszcze w Kuzara Squad, ale nie ma z nimi żadnego meczu, więc pewnie był to jakiś bardzo podziemny miks. Jego pierwszym turniejem było Ghetto E-Games, gdzie grał w miksie z innymi Polakami, ja osobiście jedynie kojarzę Murloka i udało im się dojść aż do ćwierćfinału. Niedługo później dołączył do Akademii, drugiej drużyny, nie wiem jak to nazwać, w każdym razie była to poddrużyna Aves, ale był tam zaledwie miesiąc i zagrał z nimi jedynie kwale do Mistrzostw Polski. Niedługo później pojechał na chyba pierwszą edycję Pasha Gaming Campu, który miał na celu wyłonić 5 najlepszych graczy spośród wszystkich uczestników obozu i tych 5 najlepszych graczy dostało możliwość gry w polskiej lidze sportowej. W piątce wybrańców znajdował się oczywiście Ultimate i zagrali na turnieju, lecz poradzili sobie na nim bardzo słabo, bo wygrali tylko 2 mecze, ale to wystarczyło, żeby wypatrzyło go Ago. Też podczas tego turnieju miała miejsce dosyć zabawna sytuacja, bo Pasha został poinformowany przez organizatorów ligi, że Ultimate prawdopodobnie cheatuje i lepiej go odsunąć od składu. Jarek po obejrzeniu paru podejrzanych akcji stwierdził, że Roland jest czysty i że mają mu nie zawracać dupy. Ciekawe jak to by się potoczyło, gdyby wtedy go odsunął od składu. Przygoda Ultimate'a w Ago nie była zbyt ciekawa. Trafił do nich w momencie, gdy już powoli się zaczynali sypać. I po odejściu Rolanda było już tylko gorzej. Grali bardzo przeciętnie, ale wcześniej już mieli wywalczonego slota na Prolidze, więc Ultimate mógł pojechać na swojego pierwszego lana w życiu. I to jeszcze w dodatku lana najwyższej rangi, bo Proliga jest jednym z najważniejszych turniejów w roku. Ago nie pokazało się źle na turnieju, Co prawda nie wyszli z grupy, ale zagrali na takim samym poziomie z OG2, MOUZ, Vitality, Virtus.pro czy Big, więc nie było się czego wstydzić. Też po tym turnieju ze 137 miejsca wskoczyli na 26 miejsce w rankingu HLTV. Ultimate tak naprawdę 2 miesiące wcześniej rozpoczął swoją karierę, a już był w drużynie z top 30. Co prawda nie utrzymali się w tym top 30 zbyt długo, ale to już szczegół. Po Prolidze zagrał w bitwie streamerów, w której grał w teamie Szpera. No i nazywa się to bitwą streamerów, <laughs> ale ja tam nie widzę ani jednego streamera, a jedynie prograczy. Nawet kobieca drużyna się znalazła z Leti na czele, którą możecie kojarzyć z Navi Javelins, o którym już od 3 <laughs> miesięcy planuję odcinek. Samą bitwę wygrali i zgarnęli za nią po 200 eurasków na głowę. Kolejne wyniki AGO nawet ciężko komentować, bo grali totalny piach i ciągle lecieli w dół w rankingu. Jedynym przebłyskiem było E-Games Pro Series 2022, gdzie zajęli trzecie miejsce, za które dostali 4,5 tysiąca euro. Był to też ostatni turniej Rolanda w barwach AGO, bo nie tylko AGO grało słabo, Ultimate też nie błyszczał. Przez cały pobyt w AGO wykręcił zaledwie 1-0-1 rating, co jest tragicznym wynikiem jak na snajpera. Lecz jak tak patrzę na jego wyniki, to był bardzo niestabilny, bo mało kiedy robił średnie liczby. Zazwyczaj grał albo bardzo dobrze, albo bardzo słabo, a i tak stabilność jest bardzo ważna. Do końca roku tułał się po różnych miksach, z którymi nic nie osiągnął i finalnie rok zamknął również z 1-0-1 ratingiem, więc nie wyglądało to zbyt dobrze. Lecz mimo tego na samym początku 2023 roku został podpisany przez PGE Turów Zgorzelec. Nie była to zbyt mocna drużyna i trzymali się w okolicach 80 miejsca w rankingu, więc był to regres względem AGO. Lecz lepsze to niż granie miksami. Ej, ja tak tylko przypomnę, że na 25k subów ta koska leci do losowego subskrybenta, więc naprawdę warto, widzu. Chłopaki nie grali w zbyt wielu turniejach, głównie grali różne quale, w których radzili sobie dosyć różnie. Tak naprawdę pierwszym jakimkolwiek osiągnięciem Ultimate'a w PGE Turów było trzecie miejsce na Polish Pro League AMA Pro, za które dostali ledwie 1000 zł. Na swój pierwszy turniej na HLTV w barwach PGE musiał czekać aż do kwietnia, a było to European Pro League, gdzie w półfinale przegrali na Akademię ence. Chyba idealnie pokazuje, jak mierną drużyną byli. A mimo tego, że nie byli najlepsi, udało im się wygrać Polską Ligę Sportową i był to pierwszy wygrany turniej w historii Rolanda. Taki mały spoiler, jest to jego jedyny wygrany turniej. Sam Ultimate zaprezentował się naprawdę dobrze i wykręcił jeden z najwyższych ratingów na turnieju. Niedługo później PGE wygrał kolejny sezon PLE, tylko że wtedy Ultimate już siedział na ławce i mógł mecz oglądać jedynie na Twitchu. Przygoda Rolanda w PGE Turów była dosyć krótka, bo trwała ledwie pół roku. Jego rating na HLTV z tego okresu to 1.06, czyli przeciętny wynik, ale też w większości meczy, które grali, nie ma na HLTV, więc mogło być znacznie lepiej, ale też znacznie gorzej. Ale też na koniec dnia wszyscy patrzą na twoje staty na HLTV, a nie na to, czy w jakiś Open Quala kręciłeś zajebiste wyniki. Nową drużynę znalazł dopiero pod koniec roku, a było nią NOM Esports.
czyli pierwszy międzynarodowy team Rolanda. Było to już po przejściu na CS2 i widać, że idzie w nim mu o wiele lepiej, bo od razu zaczął robić lepsze wyniki. No było jeszcze słabszą drużyną, bo trzymali się w okolicach 120 miejsca, więc póki co z drużyny na drużynę było coraz gorzej. Jako że była to jeszcze gorsza drużyna niż poprzednie, to grał na jeszcze mniejszych turniejach, za które nie dostawali praktycznie nic. Warto odnotowania jest United 21 Sezon 8, na którym zajęli drugie miejsce, za które dostali 1500 dolarów. I to w sumie jedyny turniej warty odnotowania. Na pewno warto powiedzieć, że Ultimate zaczął grać o wiele lepiej i przede wszystkim grał stabilniej. Jasne, miał słabe mecze, ale zazwyczaj miewał te dobre i bardzo dobre. Wykręcił nawet swoją życiówkę w meczu na Akademii Astralis. W dom grał niecałe pół roku i przez ten czas wykręcił 1.13 rating, co jest solidnym wynikiem i dzięki temu w kwietniu tego roku został zauważony przez Illuminar, czyli jedną z najbardziej znanych polskich organizacji. Nie był to zbyt duży progres, bo Illuminar trzyma się w okolicach 100. miejsca. Z nimi udało się dojść do półfinału PLE i grali również na paru mniejszych turniejach, bez większych osiągnięć. Sam Ultimate radził sobie naprawdę nieźle, lecz drużyna do najlepszych nie należała i ciężko było coś wygrać, bo tak naprawdę na jakiekolwiek sukcesy musiał czekać aż do końca swojej przygody w Illuminar, bo wtedy udało się dojść do ćwierćfinałów na CCT sezon drugi i na Regional Clash Arena, lecz dalej było to tyle co nic. Też praktycznie z turnieju na turniej Roland grał coraz lepiej i naprawdę można było dostrzec w nim potencjał. I dokładnie to zrobił Twist, który postanowił młodemu dać szansę. Ultimate swoją przygodę z Illuminar zakończył z 1.17 ratingiem, co jest bardzo dobrym wynikiem. I też widać, że z drużyny na drużynę szło mu coraz lepiej. Transfer do Liquid był bardzo niespodziewany, bo ja osobiście nie jestem w stanie sobie przypomnieć sytuacji, w której gracz z losowej drużyny z top 100 nagle dołącza do drużyny z samego topu. Oczywiście pomijam akademię, bo one właśnie po to są, żeby szkolić młodych. Naprawdę, możecie napisać w komentarzu, czy kojarzycie podobne sytuacje. Było to też o tyle zaskakujące, że Liquid tak zaryzykował ze snajperem, bo snajper to tak naprawdę drugi najważniejszy gracz w zespole zaraz po Iglu, a na ławce mają Kediana, który byłby o wiele pewniejszym wyborem. Ale myślę, że Twist wiedział, że jak da młodemu zawodnikowi z potencjałem taką szansę, to ten zrobi wszystko, żeby jej nie zmarnować. No i dokładnie tak jest. Pierwszym testem dla Rolanda były grupy Blasta, gdzie tak naprawdę przeszli sobie spacerkiem i zrobili 3-0, pokonując VP i dwa razy Navi. Navi, które jest obecnie najlepszą drużyną świata. Co prawda Vitality wskoczyło na pierwsze miejsce po Kolonii, lecz dalej imo Navi jest najlepsze. A oni pokonali ich dwa razy z rzędu. Co prawda Ultimate nie zagrał wybitnie, bo zrobił 1.08 rating, ale był to dopiero jego drugi LAN w życiu. Bo tak, tamta Proliga z AGO była jego jedynym LANem w życiu. Następnym przystankiem był IEM Cologne, gdzie Ultimate zagrał wybitnie. Tak, zagrał wybitnie i ani trochę nie przesadzam. W play-inach był ósmym najlepszym graczem, wykręcając 1.21 rating, a już na właściwym turnieju wykręcił 1.30. Nad nim w tabeli byli jedynie ZywOo, Malbs, Nico i m0NESY, czyli najlepsi gracze świata. No i po tej kolonii zaczęło się ogromne gloryfikowanie Ultimate'a i tutaj przechodzimy do tytułowego pytania.
Czy Ultimate jest przehypowany? Uważam, że przez niektórych zdecydowanie. Jasne, póki co gra bardzo dobrze i ma 1.20 rating, co jest bardzo dobrym wynikiem. Ale to był tak naprawdę tylko jeden turniej. I ja osobiście o formę Ultimate'a się nie martwię, bardziej martwi mnie skład, w którym jest, bo nie wygląda on zbyt wybitnie. I obawiam się, że jak miesiąc miodowy minie, to może być ciężko z wygrywaniem u nich. Dodatkowo wiele osób, nawet u mnie pod odcinkiem, pisało, że Hades już nie jest najlepszy, teraz to Ultimate jest top 1. No i spoko, Ultimate jest w lepszej drużynie i robi lepsze liczby, tylko że Hades na swoją pozycję pracował bardzo długo, a Ultimate za miesiąc może zaliczyć ogromny spadek. Specjalnie zrobiłem ankietę, żeby wybadać teren, no i zdecydowana większość głosowała na Hadesa, więc nie jest jeszcze aż tak źle. Na pewno dałbym Ultimate'owi czas i przede wszystkim nie nakładałbym na niego takiej presji. Po prostu dajmy mu grać i liczmy na to, że ani on, ani jego drużyna nie zaliczą ogromnego zjazdu za jakiś czas. A czy Ultimate jest obecnie największym polskim talentem? Ciężko stwierdzić. Zależy, czy Siuchy to dalej młody talent, bo jeśli tak, to imo Siuchy dalej jest najlepszy, bo jednak przez wiele jest uważany za topowego igla, ale jeśli Ultimate i Liquid utrzymają formę, to za rok Roland może być pierwszym Polakiem chyba od 2017 roku, który znajdzie się w top 20 graczy i tego mu życzę. Pamiętajcie, że na PirateSwap z kodem Frytoox dostaniecie 35% bonusu do sprzedaży i do doładowania. A za tydzień film o Falcons.